Dzień dobry, Andrzej Wachowski. Yy, witam w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Z Sebastianem Wątrobą będziemy yy, oglądać zdarzenia drogowe, jakie się wydarzyły. Oczywiście w Polsce, bo mamy tutaj w sam raz widzowie chcą, żebyśmy pokazywali te zdarzenia w Polsce. Yy, i co będziemy oceniać, tak?
Tak, będziemy komentować, będziemy zastanawiać się, dlaczego do tego zdarzenia doszło, co można było zrobić, żeby do tego zdarzenia nie doszło. Także zobaczycie.
Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy.
Co my tu mamy? Patrz, jedzie tam coś na sygnałach, widzisz?
No, noc, deszcz.
Tak.
I co tu się wydarzy? A takie rzeczy się wydarzy.
A ja wiem, co się stało. Wiesz co? Ten samochód stał w tym jeden za drugim, zobaczył te na sygnały i co? On chciał zrobić przejazd tej karetce. To ta karetka była, co nie? Czy to była policja?
Chciał dobrze, tak, no jakiś uprzywilejowany na pewno.
Tak. Chciał dobrze, a zrobił źle.
A wyszło jak zwykle, nie? Jak to się czasem, czasem karetka, karetka, karetka.
Tak. Karetka, tak. I ten kierowca miał przejazd z lewej strony, a ten myślał, że on mu ustąpi, zjeżdżając na lewą stronę, bo wszystkie pojazdy na autostradzie, na przykład jak robią korytarz życia, to do lewej, do prawej. No i on to robił, no. A ten znowu nie przewidział. No i tutaj w tym przypadku jest zajechanie drogi przez ten osobowy. I tutaj ja bym kierowcy karetki w ogóle nie winił. Co ty o tym sądzisz?
Ja bym jeszcze raz to zobaczył chętnie. O, teraz właśnie, bo <clears throat> zastanawiam się nad jedną rzeczą, czy jest czerwony, tak?
To jest czerwone. Tak, ale on jeszcze, ten kierowca karetki, nie wjechał.
Nie, nie miał szans. Nie miał szans kierowca karetki go zobaczyć z tego względu, że za nim stał jeszcze, za tą osobówką stał jeszcze jeden pojazd i zasłaniał mu widoczność, więc wychylił mu się w ostatnim momencie.
Tak. Tak, tak, dokładnie. Tak. On chciał uciec, ale co, zajechał drogę karetce.
Ewidentna wina kierującego osobówką i to nawet...
Osobówką, tak. I tu w tym przypadku kierowca karetki nie jest winien i uważam, że kierowca karetki nawet jechał na tyle spokojnie. Zobacz, on się zatrzymał jeszcze przed skrzyżowaniem.
Tak.
No i co?
Nadgorliwość tutaj troszeczkę ze strony tego kierującego, więc, więc chyba raczej już...
Nadgorliwość, tak?
Czasem lepiej stać niż wykonywać jakieś dziwne ruchy, bo...
Mhm.
Yy...
Ucieczka w złą stronę, tak bym to nazwał.
O, no idealnie.
Ucieczka w złą stronę, tak jest.
Ucieczka w złą stronę.
No. No i jak tu widać, trochę inne zdanie miał Sebastian, trochę inne ja, ale później te nasze zdania jakby się połączyły i doszliśmy tutaj, no bo, bo różnie to wygląda. Ja czegoś nie zauważę, Sebastian nie widział, no ale, ale jak, jak, jak wygląda niekiedy na tych wypadkach, też ci kierowcy nie widzieli, tak? No i, i tutaj mamy prośbę do Państwa, żebyście też do nas napisali, podzielili się swoim zdaniem, tak?
Niestety. Tak. Bardzo Was serdecznie to prosimy. Oczywiście lajkujcie, oglądajcie, subskrybujcie.
Subskrybujcie. Tak, i ja już zapraszam za tydzień do programu Na Osi, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Do widzenia.
Do zobaczenia.